I dzień dobry, dzień dobry. W piątek 31 maja. Nie wiem, czy coś tu widać, bo ja tu mam ostre słońce. Ale tutaj Patryk sobie na swoim fotelu, przy stoliku i na balkonie będzie spożywał śniadanie. Tak mu Agnieszka dogadza.
No bo ja myślałam, że dzisiaj Dzień Dziecka jest, a to jest jutro.
Który się troszkę pomyliło. Była przekonana, że dzisiaj jest 1 czerwca, jest 31 maja i Agnieszka ma dodatkowy dzień z życia.
No.
Oto jest dzień, który dał ci Pan. Nie zmarnuj go.
Dobrze.
Wiesz.
Postaram się.
Także od rana Patrysiowi dogadza. Patryś oczywiście z chęcią hołdy przyjmuje, a to dzień jak co dzień.
To jest dobrze, że jeszcze w sklepie nie byłam, bo chciałam, żeby sobie wybrał jakąś zabawkę.
No, także jest jak jest.
<laughs>
O, jutro.
No.
No, dawno nic nie było o króliku. Także ma się bardzo dobrze. Tutaj właśnie je Agnieszce z ręki.
Wczoraj jadł truskawkę, dzisiaj będzie jadł arbuza. Zaraz, bo mięty coś nie chce jeść.
No, także się królikowi powodzi. Natomiast Patryk stwierdził, że wolałby kotka. Szczególnie jak zobaczył tam u Angeliki i Łukasza takie małe kotki, to by zamienił królika na kotka.
No.
Takie dzieci są bezwzględne, <laughs> także bez uczuć, no. No ale królik zostaje póki co, także. Zresztą to jest Agnieszki królik, no.
Piotruś od niego ucieka, bo go gryzie.
Tak, zdarzyło się tam, że mi ugryzł, także. No tak linieje troszeczkę widać z tą sierścią ma, bo to królik nawet 4 razy do roku zmienia sierść, no i wtedy mu wychodzi ta sierść, trzeba go czesać jeszcze.
No.
Jaśnie pana królika
Tylko się nie chce dać. Może miętę.
i tak, no.
Masz. Nie, wolisz to, tak?
No. Także tak. O, i hop sobie do klatki. To jest jego bezpieczny azyl, także. Zresztą ma teraz zabawki, ma tam co robić.
Mamy miętę do...
Ale głównie jednak spędza w czas w mieszkaniu, no. Tylko że trzeba sprzątać po nim niestety, bo...
Ale już coraz mniej.
No, ale trzeba.
Zdarza się tak, że w ogóle nie ma. Zależy od dnia. Idę mu ukroić arbuza.
My tutaj przyjechaliśmy na Bieżanów, tutaj jest Dzień Dziecka dla dzieci. Takie atrakcje. Patryczek już tam biegnie. I hop.
No i tutaj Patryś chodź.
Tam jest ten Dzień Dziecka. My tu jesteśmy teraz na placu zabaw. Agnieszka wstąpiła po lody. No tak wygląda ten plac zabaw mniej więcej. Tam jak widać się dorośli huśtają. My już wyszliśmy z tego placu zabaw. Na tym osiedlu, na tym właśnie Nowym Bieżanowie, kiedyś mieszkałem pół roku.
Przy jakiej ulicy?
A nie pamiętam, ale to był... O, ktoś tu upadł, ktoś tu płacze.
Chłopczyk się wywrócił.
To był taki moment, kiedy tam sprzedałem jedno mieszkanie, a jeszcze nie kupiłem drugiego. Więc pół roku wynajmowałem. Nie kupiłem tego drugiego, bo się budowało, a miało być wcześniej, no ale to nikt się wtedy nie przejmował.
Widok miałeś na cmentarz.
Tak, widok miałem na cmentarz, coś niesamowitego i wtedy też swoje urodziny właśnie świętowałem, czyli 1 listopada i w urodziny miałem no, cmentarz przepięknie rozświetlony. Coś pięknego.
Tam mój dziadek kiedyś leżał.
Żałuję, że wtedy nie było komórek, czy w ogóle tak jakoś człowiek zdjęć nie robił wcale, bo widok niesamowity.
Masz inne? Wolisz? Też jeszcze.
O, teraz Agnieszka ma dwa lody, bo Patryś już nie chce, umorysany. A tam jest drugi plac zabaw, trochę większa ilość rzeczy do zabawy. Tam był dla mniejszych dzieci, tutaj dla większych.
Nie chcę, bo plac zabaw zobaczył jeśli.
No. Odnośnie tego Dnia Dziecka, fajna inicjatywa, super, że to bezpłatne w ogóle było, bo tam gdzie byliśmy, to były płatne te dmuchańce, tutaj bezpłatne. Chociaż kolejka była, te dzieci tak się przepychały, a rodzice... O, tutaj Patryś zjeżdża, <laughs> podoba mu się, widać. Zadowolony. Ale chyba chce, bo tu kolejny plac zabaw jest, widzę. Tu trzy place zabaw blisko siebie są. No fajnie, fajnie, już poleciał. I tu na tyrolce Patryś pojechał jeszcze. Na tym drugim placu zabaw. No wysoko jest, Patryniu, bardzo. Taki jakiś wóz strażacki chyba. I leci dalej. Także trzy place zabaw koło siebie, fajnie.
Patryk, chodź na to koło zobacz.
No, <laughs> tutaj. No jest tego trochę. No a Bieżanów to umówmy się, to takie trochę prowincjonalne osiedle, nie? Na końcu Krakowa. Nic specjalnego, no ale place zabaw.
Ale jest mieszkanie do sprzedania, może sobie ktoś kupić.
Tak, tam jeśli ktoś dojrzy,
Dwa pokoje pewnie jest 500 000.
jak nie lepiej. My teraz mieszkamy na Ruszaju i tam chcieli
800 tysięcy.
za takie dwa pokoje, tak? No, 800 tysięcy. Ja tam nie będę komentował, bo to nie ma sensu, nie? Ktoś chce sprzedać, ktoś chce kupić, jego sprawa. No, ja bym tyle nie dał i już. Na wsi wolałbym mieszkać w domku drewnianym, ale no bez przesady. No. Trzeba też się trochę szanować. Oczywiście za tym idzie, no, czy jest praca, czy nie ma, więc do tej pory była, ale wszystko się zmienia. Masowe zwolnienia w Krakowie się zaczynają. Patryś tutaj na ścianie spinaczkowej wszedł na samą górę, chociaż
Jesteś pająk, tak? Chcesz na taką ścianę też się wspinać, tak?
z pomocą liny.
Mama, tutaj jest to takie, co się rusza, to fioletowe na
I jeszcze raz będzie próbował. O.
No tylko musisz iść na te kolorowe.
My tutaj z Patrysiem jeszcze wstąpiliśmy do Żabki. Patryś ma tu loda Oreo. A takie te mochi jest już dostępne. Wcześniej tylko w sklepach takich, no, azjatyckich, a teraz proszę, w zwykłej Żabce można dostać. My tutaj właśnie byliśmy w tym niemieckim sklepie dla Polaków. Patryś taką sobie koparkę wielką zażyczył. Pokaż tą koparkę. Taka kopara. Prawie jak on. A to, co tu Agnieszka ma, to...
Tam my kupiliśmy sobie lodówkę przenośną.
No.
Bo jak jeździmy do Tomaszowa, to tam nie mamy.
No tam w tym mieszkanku nie mamy, tam nikt nie mieszka oprócz nas raz na jakiś czas, więc nie ma lodówki.
No ale teraz lato to nam się przyda.
Tak, a teraz już będzie jakaś. A my już wieczorową porą jesteśmy w domku i zrobimy taki unboxing tej lodówki. Co żeśmy kupili?
Lodówkę turystyczną.
Zobaczymy.
Jak będziemy mieszkać pod namiotem, to nam się przyda.
No. Ale to jest na prąd, jest zasilana, więc to nie bardzo.
No ale pod namiotami też jest prąd.
Aha, no racja.
Przecież.
Byliśmy kiedyś, to faktycznie można było sobie tam, nie wiem, za 5 euro podciągnąć.
Tak to wygląda. Trochę to ciężkie. Ile to waży?
No. Ciężkie w rękach nosisz, jakby to było z metalu, to byś nawet nie podniosła, tak?
Tu coś pisze. Jakieś, aha, bo to nie chłodzi i grzeje.
Dobrze, bo ona jednocześnie... Czekaj, nie wiem, czy tutaj widać... Nie ostrzy, nie ostrzy, tak. Chłodzi i grzeje, może utrzymywać temperaturę do 65 stopni. Znaczy na plus, a na minus do
Aha, tu się...
minus 20 stopni, znaczy od otoczenia.
Aha, tu są fajne takie kable pochowane, że to może być normalnie, a może być do zapalniczki.
Tak, tak, tu są zasilacze. Tak. Czyli na prąd albo zapalniczka samochodowa.
No to super.
No.
Właśnie o takie coś nam chodziło, a nie na wkłady, bo na wkłady się nie da.
Takie coś. Tak, tak. Otworzysz ją?
Postaram się, nie wiem, czy będę umiała. A to się tak normalnie pociąga, tak?
Nie wiem właśnie jak. To zaraz, zaraz zobaczę sam.
Może trzeba mocniej pociągnąć.
A tutaj chwilę pan Piotr musiał pomyśleć po prostu.
Zagwozdka była, jak to otworzyć, bo tutaj tak jak jest, to się nie da otworzyć.
Tak.
Jest blokada, musi to iść na dół.
Tak, to jest zablokowane. Po prostu trzeba uchwyt. A nawet tu w instrukcji obsługi ani słowa. Także metodą prób i błędów kilku, ale się udało. No, tak to wygląda. Tam jakaś instrukcja, czy gwarancja, czy coś.
Zobaczymy. To nam chodzi o to.
No, ale akurat nam wystarczy, bo pojemność jest.
Tak, to nam chodzi o to, jak jedziemy do Tomaszowa na kilka dni.
To na wodę, mleko, na jakieś jogurty, na parę tam, co się kupuje do jedzenia, to nam wystarczy.
No, tam po prostu, jak wspomniałem, mieszkanko stoi puste, czeka tylko i wyłącznie na nas. Więc nie było tam lodówki, jakoś sobie radziliśmy.
A teraz już będzie.
No, ale teraz taka na razie wystarczy, a jak tam kupimy kiedyś jakąś prawdziwą, no to to zawsze się zagospodaruje gdzieś.
No, a to 5 kilo prawie waży.
No to 5 kilo na lodówkę to jest nic praktycznie.
No, taka torba.
No i ciekawostka właśnie, że można chłodzić, a też można, tutaj jest taki, że może utrzymywać no ciepło w środku, gorąco, do plus 65 stopni.
No.
Także może być to jako i do trzymania dań w cieple, i do chłodzenia.
A mi się podoba to, że ma te kable i na zapalniczkę, że jak sobie jadę, to mogę sobie gdzieś tam.
No.
I w domu tak samo. Także super jest to.
Tak jest, na jakieś dłuższe rodzinne wycieczki.
Zobaczymy, czy będzie jutro działać. Piotruś będzie jutro próbował.
Tak, jutro już to spróbujemy może.
No.
Dobrze, a dzisiaj już mówimy Wam.
Pa, pa, Patryś. A gdzie masz swoją koparę? Gdzie masz swoją koparę?